Dzień dobry wszystkim. Kontynuujmy nasz temat Zrozumienie Królestwa Bożego. I dzisiaj zobaczymy na bardzo ważny temat, który często mylą w Biblii. Teraz o zrozumienie po prostu różnicy pomiędzy Ewangelią Królestwa i Ewangelią Zbawienia. Wiecie co, słowo Ewangelia to nie jest taki termin techniczny, tak jak zrobili jego w chrześcijaństwie, że Ewangelia to dotyczy tylko zbawienia od piekła. Niestety często tak tylko i traktują. Słowo Ewangelia to znaczy po prostu to greckie słowo, które znaczy dobra nowina. O czymś. I to nie znaczy, że tylko o zbawieniu Biblii, a to po trochę zobaczymy. Idziemy, mnie spodobał się jeden raz, jak jeden z nauczycieli powiedział, jak studiował temat, on mówi, wyobraźcie sobie, że jedziecie autobusem i macie przystanki. I będziemy tak вот nazywać każdy przystanek. I ja tak spróbował, to bardzo ciekawe. I u nas tych przystanków będzie około 17, kiedy my 17, kiedy będziemy studiować ten temat. Ale przypomnijmy sobie, co już studiowaliśmy. Pamiętacie, to początek był w ogrodzie Eden, gdzie Bóg stworzył człowieka na swój obraz i podobieństwo i powiedział: panujcie nad stworzeniem. Zamiast tego oni zaczęli słuchać stworzenia i poszli przeciwko Bogu. Później patrzyliśmy na przymierze z Abrahamem, jak Bóg stworzył z zera naród i zaczął swój plan przewrócenia królestwa. Później patrzyliśmy na przymierze mojżeszowe, to jest taka konstytucja dla narodu Izraela, żeby oni we właściwy sposób wykonywali to, co Bóg powiedział dla nich. Dzięki temu patrzyliśmy na to, że z tego powodu, że to jest konstytucją, dlatego prawo Mojżesza i zawiera w sobie na przykład karę śmiertelną. My już nie narzekamy na przykład na Stany Zjednoczone, że oni mają karę śmiertelną. Ale jak dużo ludzi narzekają na Biblię, że tam w prawie mojżeszowym jest kara śmiertelna. Ale jeśli my rozumiemy, że to była konstytucja, to było prawo dla narodu, my rozumiemy, po co tam było takie prawo. Później patrzyliśmy na podzielone królestwo, jak z powodu nieposłuszeństwa temu prawu królów było podzielone królestwo i później oni poszli do niewoli. I następny nasz temat to był czasy pogan. Czasy pogan to jest okres czasu, kiedy na tronie Dawida nie ma króla. Fizycznie nie siedzi król. Oni byli w niewoli babilońskiej, my patrzyliśmy na to. I to wydarzenie, niewola babilońska, kiedy Sedekiasz był usunięty z trona Dawida, to był początek czasów pogan i ten termin czas pogan używa sam Chrystus, daje nam. Izrael nie ma swojego króla. Herod, on nie był Żydem. On nie siedział jako Żyd na tronie Dawida. On pochodził od Ezawa, z Edomitem był, czy jak nazywa? Z Edomitów pochodził, tak.
I Królestwo nie objawi się aż do drugiego przyjścia Jezusa Chrystusa pod koniec okresu Wielkiego Uczynku. My patrzyliśmy na to, jak starotestamentowe prorocy opisują Królestwo i zobaczyliśmy, że to na pewno naprawdę Królestwo, które będzie na ziemi. Rozmawialiśmy o powrocie pokolenia Judy z Babilonu i patrzyliśmy na panowanie Persji, Grecji, Rzymu podczas tego okresu pogan. I później zobaczyliśmy już zeszły raz, zeszły temat, wszyscy patrzyliśmy to nagranie. To było pojawienie się króla, który był obiecany w prawie Mojżesza, że Bóg, że oni muszą wybrać tego króla, którego da im Bóg. Pojawia się sam król, sam Jezus Chrystus i Ewangelia Mateusza szczegółowo śledzi jego rodowód aż od Abrahama do Dawida, do niewoli, do Dawida i do Abrahama. I wybiera Mateusz liczbę 14. Jeśli patrzyliście zeszły temat, to widzieliście, dlaczego 14, co to znaczy w hebrajskim języku. I gdyby Izrael w tamte czasy przyjął króla na warunkach króla Jezusa Chrystusa, królestwo by przyszło. Oczywiście, że Bóg w swoim wiecznym planie wiedział, że jak będzie postępował Izrael i w jego planie zawsze był Kościół. Ale my widzieliśmy, że było ogłoszenie królestwa. Chrystus przyszedł i zaczął mówić. Na przykład w początku przyszedł Jan Chrzciciel i zaczął mówić: pokutujcie, bo przybliżyło się Królestwo Niebieskie. Później Chrystus chodził i mówił, Ewangelia Mateusza 4,17. Od tego czasu Jezus zaczął głosić i mówić: pokutujcie, bo przybliżyło się Królestwo Niebieskie. A później Ewangelia Mateusza 10, 5, 7 napisane: tych 12 posłów Jezus, idźcie raczej do zgubionych owiec z domu Izraela i idąc głoście, przybliżyło się Królestwo Niebieskie. I to jest to, co mówię o Królestwie. To jest dobra nowina o tym, że Królestwo może się powrócić się tutaj do ziemi, że przyszedł ten król, który był obiecany w prawie Mojżesza. Było to przesłanie oferty Królestwa dla Izraela. My patrzyliśmy, czym jest Królestwo Niebieskie. Jest to tysiącletnie Królestwo, my już wiemy z Księgi Objawienia, która była zapowiadana jeszcze w Starym Testamencie. Jest to geopolityczne, fizyczne i duchowe i moralne panowanie Jezusa Chrystusa. Nie tylko duchowe, nie tylko moralne, jak mówią niektórzy, którzy mówią teraz, że teraz Królestwo.
Prorocy opisują, że to będzie i duchowo, i moralnie, ale i fizycznie panowanie Jezusa Chrystusa na ziemi. Nie gdzieś jeszcze, a na ziemi. Ale ktoś powie, dlaczego to królestwo nazywa się niebieskie? Nie z powodu treści, nie z powodu, gdzie ono jest, a z powodu źródła, z którego ono pochodzi. Pamiętamy, co mówię, jak Chrystus powiedział, modli się, kiedy 12 zapytali, jak nam się modlić? Ojcze nasz, który jest w niebie, niech przyjdzie Twoje królestwo. To królestwo pochodzi z Ojca Niebieskiego, stąd przyjdzie, ale ono przyjdzie, jeśli ono tutaj, po co nam się modlić, żeby ono przyszło? To jest przyjdzie Jego władza i ona będzie Chrystus panował na ziemi. Co oznacza, że przybliżyło się, patrzyliśmy, bo niektórzy tłumaczą, że to jest znaczy ono już tutaj. To znaczy, że było ono bliskie. Na przykład Jakub pisze, że bądźcie trzeźwi, patrzcie ostrożnie, ponieważ przyjście Pana jest bliskie. To same słowo greckie używane. Czy Pan już przyszedł? Nie. To słowo oznacza, że ono było już bliskie. Lub kiedy Chrystus mówił do faryzeuszów, że Królestwo Niebieskie wśród was jest. Niektórzy tłumaczą, że w was jest, ale on mówi do niewierzących faryzeuszów. To nie może być. On wskazał na siebie, że Królestwo to jest wśród was. Wam trzeba tylko na moich warunkach przyjąć to królestwo. Komu ono było, komu złożona to była propozycja? Tylko narodowi Izraelowi w pierwszym wieku. I to jest to, co mówię, to, co mylą często. To nie jest, było zwrócone do każdego rodu. Zobaczcie, Mateusza 10, 5, 7. Tych 12 posłów Jezus i nakazał im, mówiąc, nie idźcie drogą pogań i nie wchodźcie do miasta Samarytan, lecz idźcie raczej do zagubionych owiec z domu Izraela, a idąc głoście, przybliżyło się Królestwo Niebieskie. Chrystus posyłał, mówi, nie idźcie do pogan, idźcie tylko do Żydów. Dlaczego? I zwróćcie uwagę, w pierwszych rozdziałach Ewangelii Mateusza, w pierwszych 12, nie ma informacji o ofiarnej śmierci Jezusa Chrystusa na krzyżu, o nadejściu wieka Kościoła. On tylko po tym, kiedy zaczął mówić po 12 rozdziale, kiedy nie odwrócili się od Niego. Będziemy następny raz o tym mówić. Wszystko skupi się na ofercie Królestwa dla Izraela do 12 rozdziału, a później oni odrzucili go. Proroctwo było, że przyjdzie ten Mesjasz, król, będzie robił cud różny w sile Ducha Świętego, siłą Ducha Świętego. A kiedy nie zaczęli, on zaczął robić te cuda, oni powiedzieli, że ty to robisz siłą Belzebuba.
Oni musieli rozumieć, że to siłą Ducha Świętego. Oni nie zrozumieli, odrzucili Go. I dlatego następny raz my na to szczególnie zapatrzymy. Dzisiaj ja chcę, żebyśmy rozumieli tą różnicę pomiędzy Ewangelią łaski, zbawienia, które było głoszone zawsze, i tą dobrą nowiną, że Królestwo mogą przyjąć. To nie jest Ewangelia zbawienia, ponieważ Chrystus wtedy mówi, nie trzeba poganom głosić to Ewangelię. Widzicie, i jest problem mieszania tych dwóch dobrych nowin. Wiele ludzi głosi dziś to głosi zniekształconą Ewangelię. Tak naprawdę, kiedy to myli się, my dajemy instrukcje niewierzącym niewłaściwe. My mówimy, pokutujcie, ponieważ przybliżyło się Królestwo Niebieskie. To nie jest dla zbawienia było wezwanie. Wiecie co? I to jest z powodu tego, że my nie rozumiemy głównej zasady Pisma Świętego. Całe Pismo jest dla nas, ale nie całe Pismo jest o nas. My często tak egoistycznie studiujemy to Pismo. To wszystko o mnie. Nie. Dla mnie tak, żebym ja rozumiał historię, którą robi Bóg. Ale nie wszystko o mnie, o tym okresie Kościoła. To dla nas. My możemy używać niesamowite zasady z tego powodu, ale są okresy czasu, które nie dotyczą nas. Przykazanie Boga nie jeść od drzewa poznania dobra, zła nie dotyczy nas. My mamy dostępu, nie mamy do tego drzewa. Ale dla nas to napisane tak, żebyśmy rozumieli, skąd pochodzi ten cały grzech z nieposłuszeństwa. I my widzimy, że była wtedy tam wielka zmiana, odrzucenie królestwa przez Izraela. Punkt zwrotny, Mateusza 12:24. Izrael przypisał cuda Chrystusa Belzebubowi, szatanowi. Tym samym powiedział, że ty robisz to siłą szatana, powiedział, ale z Pisma Świętego, ze Starego Testamentu musieli rozumieć, że to siła Ducha Świętego. I Chrystus co im powiedział? To grzech nie przeciwko mnie, nie przeciwko Ojcu, to grzech przeciwko Ducha Świętemu. Dlaczego? Ponieważ z Pisma oni musieli rozumieć, że to siłą Ducha Świętego Mesjasz robi. I On powiedział, to nie będzie wam przebaczone i nie wam, nie pokoleniu następnego. I im to nie było przebaczone. W 70 roku była kara za odrzucenie króla, była zniszczona Jerozolima. My nie możemy popełnić teraz ten grzech.
To grzech był naroda Izraela, który nie rozpoznał przyjścia Chrystusa. Chrystus płakał i mówił: ty nie rozpoznałeś czas przyjścia Mesjasza. Ja tyle raz chciałem cię zebrać, ale ty nie zachciałeś. Dlatego zostajesz się pusty dom. Jeśli my to rozumiemy, my rozumiemy, dlaczego to był grzech przeciwko Ducha Świętego. Grzech niewiary to grzech przeciwko całej Trójcy. Tutaj szczególny grzech przeciwko Duchu Świętemu, ponieważ Duch Święty jako autor Pisma Świętego powiedział, że On będzie, Mesjasz będzie w sile Ducha Świętego coś robił, a oni powiedzieli, że Mesjasz to robi siłą szatana. I konsekwencja oferta Królestwa została wycofana. Już po 12 rozdziale żadnego razu wy nie spotykacie, żeby Chrystus mówił: pokutujcie, bo przybliżyło się Królestwo Niebieskie. Już On to nie mówi. Zaczyna mówić o Kościele. Tylko wspomina w 24 rozdziale Mateusza, kiedy mówi, że ta Ewangelia Królestwa będzie głoszona w ucisku. I nowe ciało. Bóg powołuje Kościół z tamtego momentu. Chrystus wprowadzi to, co było w Jego planu, ale nie to, co było tajemnicą w Starym Testamencie. Kościół. Widzicie, tutaj oni powiedzieli, że w Mateusza 12, 24 faryzeusze, te nauczyciele Izraela, którzy musieli wiedzieć Pismo i zrozumieć, że to Mesjasz, powiedzieli, ten nie wypędza demonów inaczej, jak tylko przez Belzebuba, księcia demonów. I nowe przesłanie teraz idzie. Pamiętacie tam, co było napisane? Idźcie tylko do Żydów, nie chodźcie do pogań. A tutaj Chrystus co mówi teraz? Mateusza 28, 18, 20. A Jezus podszedł i powiedział im: dana mi jest wszelka władza na niebie i na ziemi. Idźcie więc i nauczajcie wszystkie narody. Czujecie tę różnicę? Nie idźcie do pogań, nie idźcie w pogańskie miasta i idźcie we wszystkie narody. Co z tobą, Chrystus? Wczoraj myślał tak, dzisiaj tak. Jeśli my, widzicie, to jest zmiana taka dramatyczna. Mateusza 10 mówi, lecz idźcie raczej do zagubionych owiec domu Izraela. Ograniczona misja tylko dla Izraela. A Mateusza 28, idźcie więc i nauczajcie wszystkie narody. Misja ogólnoświatowa do pogan. I harmonizacja Mateusza 10 i 28 jest możliwa tylko poprzez zrozumienie tej zmiany, która była w 12 rozdziale. Tylko zrozumienie, że tam było ofiarowane królestwo dla Izraela. Jeśli by królestwo przeszło, oczywiście byliby błogosławieni wszystkie narody, ponieważ to jest w przymierze Abrahama powiedziane. I to jest, widzicie, różnica. Ewangelia Królestwa co mówi?
Tylko to do Izraela, zagubione owce Izraela, ofiarowane im. I pokutujcie, ponieważ przybliżyło się Królestwo Niebieskie, to nie jest Ewangelia zbawienia, ponieważ tutaj widzicie pokuta, a przykład Pawła, Dzieje apostolskie. Paweł Sylas do strażnika więziennego. Panowie, on pyta u nich, co mam czynić, aby być zbawiony? A oni odpowiedzieli, uwierz w Pana Jezusa Chrystusa, a będziesz zbawiony ty i twój dom. Paweł nie mówi, pokutuj, albowiem przybliżyło się Królestwo Boże. Nie głosi Ewangelię Królestwa, głosi osobiste zbawienie dla tego człowieka, ponieważ on poza Izraelem teraz. To wskazuje na zmiany. Zmieniła się całkowicie ta informacja, którą głoszona jest, ponieważ oni odrzucili, ale Ewangelia zbawienia zawsze działa. I to jest bardzo ważne rozumieć, że jest dwie Ewangelie, jakby to nie brzmiało teraz strasznie, ale tylko z tego powodu, że słowo Ewangelia to jest dobra nowina. W Grece ona nie ma znaczenia innego. Nie ma takiego szczególnego znaczenia tylko na zbawienie od piekła. I my często tak bierzemy słowa greckie lub hebrajskie i robimy to technicznym terminem dla swojej religii, dla swojej denominacji. Znaczenie słowa ewangelios zależy od kontekstu. Jego używali wszyscy, jak my. O, to jest dobra nowina i nic innego to nie brzmiało. I Ewangelia Królestwa, o niej mówi wczesny Mateusz i wszyscy synoptycy. Synoptyczne Ewangelie, pamiętacie z bibliologii? To Mateusz, Marek, Łukasz. Weźmcie i oni pisali do 70 roku, żeby Żydzi zrozumieli. Zobaczcie, a Jan pisze swoje Ewangelie w 90. Zniszczona Jerozolima. Cały naród Izraela jest po całemu światu. I nie znajdziecie w Ewangelii Jana słów pokutujcie, ponieważ przybliżyło się Królestwo Boże. Jan w ogóle nie pisze o Królestwie. O tym, że Jezus proponował to. Po co? Jan pisze do pogań w Efezie. On pisze to, co Chrystus mówił o osobistym zbawieniu. I tam Chrystus dużo mówi. Uwierz, kto wierzy we mnie, to ten ma życie wieczne, ten na sąd nie przychodzi, ponieważ tak umiłował Bóg świat. Oczywiście Chrystus mówił cały czas o zbawieniu osobistym. On przyszedł, żeby umrzeć za nasze grzechy i dać nam to zbawienie, ale jeszcze On ofiarował Królestwo Izraelowi według proroctwa, które dane Bogiem w Starym Testamencie. I do nich On mówił, pokutujcie, zmieńcie swój umysł o króle, który przyjdzie, ponieważ oni myśleli, że On wybawi ich tylko politycznie. My nie przyjmiemy Jego moralnej normy. On mówi, zmieńcie swój umysł i przyjmcie tego króla, którego proponuje wam Biblia.
Widzicie, osobista Ewangelia to Jan Paweł, wiek Kościoła. To wy dalej czytacie, wszystko jest napełnione osobistym zbawieniem. Ale do 12 rozdziału Mateusza my tego nie spotykamy, ponieważ temat skupi się Mateusz na tym, co Chrystus mówił o ofiarze, o królestwie. I zobaczcie, dawajcie porównamy to Ewangelię, dobrą nowinę Królestwa i dobrą nowinę osobistą o zbawienie. Ewangelia Królestwa to tylko do Izraela pierwszego wieku. A Ewangelia osobista do wszystkich narodów we wszystkie czasy istnienia ziemi. Ewangelia Królestwa tylko do zagubionych owce domu Izraela. A tutaj każdy naród. Ewangelia osobista. Ewangelia Królestwa, misja jaka? Przyjdź i zobacz. To jest cały Stary Testament. Wszystkie narody przychodzili do Izraela, patrzyli. Oni musieli być świadkiem wśród narodów. Narody przychodzili, patrzyli na Izrael, jak oni i byli świadkami. A w nasz okres już misja idźcie do wszystkich narodów. Nie narody idą do was, a wy idziecie do narodów. Inna misja zmieniła się u Kościoła. Zbawienie tam narodowe, zbawienie od okupacji, zbawienie dlatego, żeby wypełnili swój cel i byli błogosławieni wszystkie narody, a tutaj osobiste zbawienie, indywidualnie od kary za grzech. I jak Chrystus jest obraz Chrystusa w Ewangelii Królestwa, to jest narodowy Zbawiciel i Król panujący na tronie Dawida. A tutaj osobisty Zbawiciel ratujący od piekła, to ta sama osoba. Ale kiedy my czytamy, że do 12 rozdziału on jest przedstawiony ten, który wybawi Izrael, w taki sam sposób opisuje jego Łukasz. Przeczytajcie te pieśni lub wiersze, które mówią Zachariasz, rodzice Jana Chrzciciela. Co mówi Maria, kiedy narodził się Chrystus. Co mówią, kiedy Jego spotykają. Zbawiciel Izraela, obietnica Izraela. Ten, który będzie siedział na tronie Dawida. A kiedy oni odrzucają Chrystusa, zmienia się całkowicie to, co mówione i zaczynają mówić o Chrystusie jako o Zbawicielu. Dlaczego tak? Ponieważ oni odrzucili i Królestwo jest przesunięte na przyszłość. Ale Chrystus mówi, że będzie głoszona Ewangelia Królestwa. Biblijne fundamenty dla Ewangelii, na przykład Królestwa, to przymierze Mojżeszowe, na przykład. Teraz więc do Izraela było powiedziane, jeśli będziecie pilnie słuchać mego głosu i przestrzegać mego przymierza, będziecie moją szczególną własnością spośród wszystkich ludów, bo do mnie należy cała ziemia, a wy będziecie dla mnie królestwem kapłanów i narodem świętym. To była ich misja, żeby królestwo przyszło. Oni nie posłuchali.
Teraz misję świadków wypełniamy my, Jego ambasadorzy, obywatele Królestwa. My już obywatele, mamy każdy paszport Królestwa, pozycyjny. My jesteśmy wprowadzeni, ale my jesteśmy ambasadą teraz Jego, świadkami tutaj na ziemi. A Ewangelia osobista to jest, zaczyna się fundament, leży w Księgie Rodzaju 3:15. Ustanowię nieprzyjaźń między tobą a kobietą i między twoim potomstwem a jej potomstwem. Ono zdepcze ci głowę, a ty ukąsisz ją w piętę. Jak tylko wpadła ludzkość w grzech, od razu Bóg daje Ewangelię osobistą, która będzie głoszona do końca. I my spotykamy później w Starym Testamencie takie na przykład jak Księga Rodzaju 15:6. Abraham uwierzył Bogu, a on poczytał mu to za sprawiedliwość. I kiedy jest głoszone, jeśli Ewangelia Królestwa była opisana wczesnej Ewangelii Synoptycy i była głoszona tylko w pierwszym wieku i będzie głoszona w okresie Wielkiego Ucisku, to Ewangelia osobista zawsze głoszona i opisana jest jak w Starym Testamencie i wszędzie. I dlaczego to jest ważne? Ponieważ teologia ma znaczenie. Pamiętamy, teologia naprawdę ma znaczenie. Błędna interpretacja Pisma Świętego bezpośrednio wpływa na nasze zrozumienie zbawienia i na to, w jaki sposób dzielimy się Ewangelią. To jaka u was teologia, tak wy będziecie dzielić się Ewangelią. Ja rosłem w kościele, gdzie zawsze mówili, że dla zbawienia trzeba pokutować. Żeby otrzymać zbawienie od kary za grzech, trzeba pokutować. Ja rosłem w takim kościele. Dlaczego tam tak głosili? Ponieważ tam nie widzieli tej różnicy. Znaczenie rozróżnień bardzo ważne. Izrael i Kościół to odrębne byty. Kazanie Chrystusa o Królestwie i poselstwo apostolskie, wielkie polecenie, to odrębne przesłanie. Usprawiedliwienie, uświęcenie to odrębne procesy. I my musimy to wszystko zrozumieć. Niezrozumienie, że są różnice pomiędzy czymś, robi z teologii kaszę. I ludzie po prostu nie mogą zrozumieć Biblię. Naszym autorytetem jest tekst Biblii. Powinniśmy pozwolić Biblii korygować nasze systemy, a nie czytać ją przez pryzmat ludzkich systemów teologicznych. Niestety często my na tyle kochamy swoją teologię, kochamy swoich nauczycieli, którzy pomogli nam wzrastać duchowo. I my czasami nie możemy Kiedy słyszymy coś, co mówione jest nie tak jak oni, nam jest trudno odejść od tego. Ja to znam, ponieważ ja wcześniej był kalwinistem. Ja miałem niesamowitych nauczycieli, którzy pomagali mnie wzrastać duchowo i oni naprawdę pomogli mnie zobaczyć łaskę w Biblii. Ponieważ ja nie widziałem jej w swoim kościele, kiedy byłem mały. Tam głosili zbawienie przez uczynki. Ale przyszedł czas, kiedy ja zobaczyłem, że w Biblii nie wszystko tak i trzeba zmienić swoje zdanie. Królestwo Boże zostało zaproponowane Izraelowi, ale zostało odrzucone i odłożone. Odłożone, nie odmienione, nie odwołane, odłożone na przyszłość. Teraz Bóg buduje swój Kościół, głosząc Ewangelię osobistego zbawienia całemu światu. W przyszłości Królestwo zostanie ponownie zaproponowane Izraelowi, zostanie przyjęte. My będziemy o tym następny raz mówić. I w przyszłym tygodniu my przyjrzymy się bardziej szczegółowo, dlaczego Izrael odrzucił ofertę Królestwa. Dlatego ten tydzień nas, żeby pomyśleć i zobaczyć naprawdę, jak Chrystus głosił Ewangelię osobistego zbawienia i Ewangelię Królestwa. Jeśli my zrozumiemy tą różnicę i zobaczymy ten moment odwrotny, moment przełamny, moment w 12 rozdziale Mateusza, będzie bardzo ciekawe czytać Ewangelię. Dziękuję bardzo, Panie Jezu, że Ty jesteś naszym Bogiem. Dziękuję bardzo, że Twój plan nie jest taki prosty, jest niesamowity, wspaniały, ale my możemy go zrozumieć. Błogosław, żebyśmy naprawdę studiowaliśmy Twoje Słowo i przyjęli wszystko, co chcesz nam powiedzieć. I żebyśmy nie bojali się zmieniać zdanie, jeśli myślimy błędnie, ale prosimy, żebyś Ty chronił nas od błędów. Prosimy to wszystko w imię Jezusa Chrystusa. Amen.